Budżet obywatelski?
Pierwszy raz słyszę, wie pan, wie pan.
Nie wiem, nie interesowałem się nigdy tym tematem.
Budżet tak, ale obywatelski to nie bardzo.
Nie będę się kompromitować. Wiem, że, jest że można decydować, tak?
Często ludzie podchodzą do tego w ten sposób, że to i tak jest ustawione.
Nawet nie słyszy się o żadnych ciekawych projektach.
Niska świadomość wynika z tego, że zamykamy się na potrzeby ogółu. Mamy przede wszystkim własny interes, takie partykularne potrzeby na uwadze.
Państwo decydujecie, jakie inwestycje realizowane są w naszej gminie.
Budżet obywatelski jest fantastycznym narzędziem edukacji o samorządności i budowania więzi w lokalnej społeczności.
Mieszkańcy mają możliwość współdecydowania o dobru wspólnym.
Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma różne potrzeby, różne pomysły na życie, na swoje podwórko, na swoje otoczenie.
Nikt inny za nas nie decyduje, to nie urzędnik, nie radny, nie sołtys.
Dla głosującego daje poczucie, że uczestniczy w czymś dobrym.
Sama mobilizacja ludzi do głosowania powoduje, że społeczeństwo się aktywizuje.
No tak, to z przypadek się dowiedziałam. W internecie czytałam i dowiedziałam się, że coś takiego jest.
Myślę, że fajny pomysł, bo każdy obywatel może tam gdzieś mieć jakiś wpływ na to, jak wygląda jego otoczenie.
Dokładnie.
Nasz projekt przeszedł, udało się, mamy lustro.
No nie bać się przede wszystkim, no i działać.
To Państwo decydujecie, który z projektów zostanie zrealizowany na sołectwie czy na osiedlu.
Ważnym elementem budżetu obywatelskiego jest głosowanie, także tego pszczyńskiego. Do tego służy narzędzie na stronie internetowej w w w kropka obywatelski pszczyna kropka p l. Wybieramy jeden z projektów ogólnogminnych, wpisujemy poprawne dane, wpisujemy adres e-mail, wybieramy jeden z projektów lokalnych. Oddajemy głos, czekamy, aż otrzymamy komunikat na skrzynkę e-mail. Jeśli jednak nie używasz skrzynki e-mail, nie używasz internetu, nie używasz komputera, nie przejmuj się. Znajdź swojego gospodarza, sołtysa albo przewodniczącego. On będzie miał urnę i karty do głosowania. Podejmij jedną kartę, wypełnij swoimi danymi, oddaj głos. Jeden głos na lokalne, jeden na ogólnogminne. Oddaj kartę do urny, to wszystko. Bardzo proste.
Twoje miejsce.
Inicjatywa.
Aktywizacja.
Współdecydowanie.
I współodpowiedzialność.
Nie bądź obojętny, buduj dobro.
No weźcie sprawy w swoje ręce.
Zaangażuj się, przecież chodzi o twoje podwórko.
Mieszkańcu, nie bądź obojętny, zagłosuj.
To ty decydujesz, co zrobimy w ramach Pszczyńskiego Budżetu Obywatelskiego.
Jednym kliknięciem możesz zmienić wiele. To taka chyba mentalność musi się jeszcze w nas zmienić, żebyśmy zaczęli działać.